Kupiłam bilet do Turcji. Czasami wracam do Turcji z większością ubrań mojej mamy niż moich.
Jest za krótka.
Za krótka jest, dobra, czyli zmienimy.
Ona ma takie...
Taki polski domowy obiad to jest coś najlepszego. Nie, czekam na ciebie. <laughs> Dawno tak nie jeździłyśmy, co?
Nie.
Żegnamy się z Szymonem. Super jest odpocząć sobie raz na jakiś czas od takiego dużego miasta, jakim jest Stambuł. Tym razem Kerem nie mógł ze mną przyjechać do Polski. Robiliśmy takie rzeczy, których nigdy w sumie wcześniej razem nie robiliśmy. Dużo osób mi pisało, że taka rozłąka, wiecie, dobrze nam zrobi. Było nawet takiej sytuacji, wiecie, żeby ktoś nie wrócił na noc do domu. Kerem nie będzie mógł ze mną jechać w tamtym momencie i nie chcę po prostu jakoś tego bardzo przeżywać. Była taka jedna sytuacja, której w sumie żałuję. Hejka, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj kupiłam bilet do Turcji, także wiem, kiedy już wracam. Zostało mi jeszcze parę dni w Polsce. Jak wiecie, miało być 6 dni, a w ponad 3 tygodniach wracam do Turcji, ale rozmawiałam już, wiecie, z Keremem, czy to dzisiaj rano, przed tym jak kupiłam bilet, czy wczoraj, że już w sumie dobrze było, jakbym wróciła. W Turcji mam jeszcze kilka spraw do załatwienia, które muszę ogarnąć. Między innymi jest to wiza dla Kerema, ponieważ za 2 miesiące tak naprawdę jest grudzień chyba. Chcemy przyjechać w grudniu na święta, więc musimy mu tą wizę załatwić. Ja też muszę swoje rzeczy tam poogarniać. Także no cieszę się, naprawdę super było w Polsce i bardzo się cieszę, że zostałam tutaj dłużej. No ale cieszę się, że już wiecie, w przyszłym tygodniu zobaczę się z Keremem, bo już naprawdę bardzo się ze sobą stęskniliśmy. Oczywiście przed moim powrotem będę musiała zrobić znowu parę zakupów, ale będą to już naprawdę jakieś małe zakupy. Jestem również jeszcze umówiona do fryzjera, żeby sobie pomalować mój odrost. Zastanawiałam się, czy go robić, czy sobie już odpuścić, ale no jak będziemy w Polsce następnym razem w grudniu, no to będzie on zdecydowanie większy, więc pomyślałam, że dobra, już zostanę te 2 dni dłużej. Także zapraszam Was na kolejnego vloga z Polski. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. W ogóle moja mama, jak ogarnia sobie w szafie, to daje mi parę ubrań do przymierzenia, jeżeli mi się one podobają, to ja je sobie biorę. I ja naprawdę czasami wracam do Turcji z większością ubrań mojej mamy niż moich. Teraz na pewno tak będzie, no bo ja wzięłam ze sobą bardzo mało rzeczy tutaj do Polski. No i właśnie teraz mama mi dała parę ubrań do przymierzenia. Mam już na sobie jedną sukienkę, która bardzo mi się podoba, jednak wydaje mi się, że jest delikatnie za krótka. Tak się prezentuje pierwsza sukienka, ona mi się naprawdę bardzo podoba. Jest biała, więc super do opalenizny będzie wyglądała. Wydaje mi się, że gdybyśmy byli w Antalii, to na pewno bardzo by pasowała, ale no, że jesteśmy w Stambule, to raczej sobie tam w niej nie pochodzę. Jest już, który dzisiaj jest 7 września, jest jeszcze tak gorąco w Polsce, jest 30 stopni, w Turcji dalej jest gorąco. Jestem ciekawa, jak długo taka piękna pogoda się tam utrzyma. Dobra, jestem z moją mamą i zastanawiam się, czy zostać w tej sukience dzisiaj, czy zmienić ją.
Jest za krótka.
Za krótka jest, dobra, czyli zmienimy. Ale teraz przymierzymy kolejną.
Bo ja jestem mniejsza.
No, jestem wyższa i dlatego pewnie. Ale teraz przymierzymy kolejną. Tak się prezentuje druga sukienka. Ta mi się chyba bardziej podoba, bo jest trochę dłuższa i jest bardzo ładna.
Piękna. Moja ulubiona.
No. I fajnie też, że ma ramiona odkryte. Co nie? Bo tak obojczyki widać.
Ona jest w ogóle piękna, ona ma takie...
No. A w Turcji jeszcze pewnie ciepło będzie jakiś czas, to sobie wykorzystam ją. <laughs> My się z mamą wymieniamy ubraniami czasami.
W grudniu przywieziesz mi ją.
No i tak, takie będą wymianki, no nie? To jest trzecia sukienka, ogólnie ładna jest, bardzo mi się podoba, tylko że dla mnie jest trochę za długa, mi się wydaje. Bo jest taka do kolan.
Ale ja mogę ci obciąć.
Tak?
No pewnie. Możemy ją skrócić. O.
O no, super by było tak.
No. I ramionczka zmienimy.
Bo ja właśnie nie lubię aż takich do kolan sukienek, ale ogólnie jest bardzo ładna, też taka wakacyjna, no nie?
Możemy, Julia, tutaj jeszcze ramionczka zmienić, jakbyś chciała nawet bardziej węższe.
Ramionczka są okej.
No.
Dalej zobaczcie, mam taki fajny beżowy komplecik. W ogóle mam taki sam komplecik, tylko że czarny, który dałaś mi, mamo, rok temu, jak byłam w Polsce i ja cały czas w nim chodzę.
Pamiętam.
Więc ten też mi się bardzo podoba i teraz nie wiem, czy właśnie <laughs> zostać w tym, czy założyć tę białą sukienkę, jak myślisz?
W tym.
W tym? Dobra, to zostanę w tym.
A jutro będziesz tam.
<laughs> No mam jeszcze kilka...
Na obiedzie.
Na obiedzie?
Tak, jutro będziemy na obiad gdzieś do Ostoi może.
Dobra. Mamy jeszcze kilka dni, więc jeszcze sobie pochodzę w Polsce w tych ubraniach.
Zobaczymy. Znaczy, mamy kilka dni. Nie bardzo. <laughs> Bo ja pracuję.
A no tak.
Ale we wtorek kończę o 15. Ale ty będziesz miała włoski.
Ciekawe na którą.
No.
Ja już, słuchajcie, zostałam w tym seciku. Zrobiłam przed chwilą z mamą pierwsze zdjęcie na miniaturkę razem. Bardzo się cieszę, w ogóle lubię nagrywać vlogi z Polski, czy gdzieś jak ja wyjeżdżam, bo to jest dla mnie naprawdę super pamiątka. Jestem już w samochodzie, bo jedziemy z mamą, w sumie nie wiem do końca gdzie, wiem, że jedziemy odebrać jakieś rzeczy. I mama do mnie mówi, może ja pojadę? Mówię, nie, ja pojadę. <laughs> Bardzo lubię jeździć samochodem, a przez to, że wiecie, w Turcji Kerem zazwyczaj jeździ, też tam się w ogóle inaczej porusza tym samochodem, więc jak jestem w Polsce, no to lubię sobie jeździć. Tutaj jest tak bardziej spokojnie. My wróciłyśmy już do domu, byłyśmy jeszcze u moich dziadków i jeszcze zastanawiam się, słuchajcie, czy nie jechać sobie znowu do galerii i przejść się do Homli, ponieważ zostało mi na karcie właśnie, jak to się nazywa, ta karta prezentowa? Chyba tak. Tam 30 zł, plus mam jeszcze jakąś zniżkę i jest tam parę takich drobnych rzeczy, które jeszcze mogłabym sobie dokupić, więc myślę, że dzisiaj jeszcze tam podjadę, ale to później, bo teraz mama robi jedzonko i naprawdę taki polski domowy obiad to jest coś najlepszego. Ja staram się u nas w domu w Turcji robić jakieś polskie obiadki, ale zdecydowanie częściej u nas gotuje Kerem. On naprawdę świetnie gotuje i bardzo lubi to robić. To jest w ogóle, słuchajcie, chłopak, który zrobi wszystko. On zrobi pyszne burgery, zrobi steka. No naprawdę, cokolwiek mu powiecie, on by to zrobił. Gdzieś tam jak z nim rozmawiałam, to mówiłam mu, że on powinien mieć swoją restaurację, bo naprawdę on gotuje świetnie. Ja też ze sobą do Turcji będę zabierała parę rzeczy do jedzenia, na przykład jakieś słoiczki. Mama mi już tam coś przygotowała, na przykład sok z malin, bo jest naprawdę mega dobry. Ale takie większe zakupy jedzeniowe, ponieważ zawsze robię takie przed wylotem do Turcji, zrobię dzień przed wylotem, żeby na spokojnie wszystko zdążyć sobie kupić. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, uwielbiam takie obiadki w domu. W ogóle fasolka szparagowa to jest po prostu coś najlepszego z bułką tartą albo kalafior, tak samo uwielbiam.
Kerem na przykład w Polsce najbardziej lubi zupy, naprawdę uwielbia je, więc staram mu się robić takie polskie zupki, ponieważ no w Turcji są one zupełnie inne. Ja teraz zabieram się za oglądanie, ponieważ jestem w trakcie oglądania Zmierzchu i naprawdę jestem ogromną fanką. Jak ja zacznę oglądać Zmierzch, no to 2 dni maksymalnie, nawet w jeden dzień skończę wszystkie części. Więc smacznego i widzimy się za chwilkę. Wróciłam właśnie do domu i w sumie zdecydowałam, że pokażę Wam na dworze, co kupiłam, bo jest naprawdę tak cieplutko. Poszłam na początku do Homi, ale o dziwo naprawdę nic mi się tam za bardzo nie podobało, a na siłę też nie chcę kupować sobie jakichś rzeczy. Więc chwilę tam pochodziłam i później poszłam do Sinsaya, ponieważ tam też jest dział z rzeczami do domu i tam zrobiłam już małe zakupy. Pierwszą rzeczą jest taki pojemnik na sztućce. My mamy taki pojemnik szary, on tak nie do końca mi się podoba, a ten jest czarny, jest naprawdę bardzo ładny, fajnie to będzie wyglądało. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, są dwa kubki. Kupiłam dwa takie same kubki. Ja bardzo lubię motyw takiego jakby kamienia. No i to by było na tyle z moich zakupów. Muszę, słuchajcie, się spakować troszeczkę wcześniej, żeby zobaczyć, ile ja mam w ogóle kilogramów, bo naprawdę tych rzeczy do domu sobie sporo nakupowałam. Mam również paczkę dla Kerema, która jest naprawdę całkiem ciężka, więc no zobaczymy. Myślę, że w poniedziałek zrobię sobie takie pakowanie próbne i zobaczymy, ile będę miała kilo. Postanowiłam, kochani, że pójdę na rolki. Tak dawno nie jeździłam na rolkach. Uwielbiam tak spędzać czas. Nawet planowałam sobie kupić te rolki w Turcji, ale w końcu ich nie kupiłam. Ostatnio raz jeździłam na rolkach rok temu, jak byłam w Polsce, również w sierpniu. I mam tutaj moje rolki, które naprawdę uwielbiam. Ja już nawet nie pamiętam, kiedy je kupiłam, naprawdę bardzo dawno, ale są mega wygodne i super się sprawdzają. Oczywiście jak wyjście na rolki, to trzeba mieć stylowe skiety. Jak powiedziałam mamie, że wychodzę na rolki, to postanowiła, że dołączy do mnie na rowerze, więc naprawdę super, bo o tej porze to jest sama przyjemność. Więc pojedziemy się razem przejechać prawdopodobnie do mojej cioci. Ja już jedną sobie założyłam.
Jesteś?
Jestem.
Może pojechałeś już?
Nie, czekam na ciebie. <laughs> Zakładam rolki.
Już jak jest duszno, nie?
No strasznie.
Boże. A rower?
Rower wystawiony.
Na dworzu?
Nie, tam, tak, na dworzu jest. Hello!
Hello!
<laughs> Dawno tak nie jeździłyśmy, co?
Nie. Ale fajnie.
No.
Tak super jest powietrze, nie?
Pogoda jest super teraz.
Byliśmy z mamą u mojej cioci i teraz jesteśmy w drodze do domu. Hello!
Hello!
<laughs> Jak tam?
Dobrze, fajnie. Nie chcę się wracać.
<laughs>
Jaka pogoda, nie?
No super. Jest kolejny dzień, do mojego powrotu do Turcji zostało 3 dni, więc ja teraz spotkałam się jeszcze z Szymonem, ponieważ on mnie już opuszcza niestety i dzisiaj wraca do Warszawy. A ten dzień, słuchajcie, tak szybko zleciał. Byłam dzisiaj 2 razy u babci, byłam w kościele, teraz właśnie wróciłam z obiadu z moimi rodzicami. Mam jeszcze w planie dzisiaj wieczorem wyjść na rolki, bo mi się wczoraj super jeździło, a już od jutra powoli zaczynam pakowanie, ponieważ moi rodzice ogólnie martwią się, że będę miała za dużo kilogramów przez to, ile rzeczy kupiłam, więc chcę zrobić to wcześniej, żeby, wiecie, sobie to jeszcze wszystko poogarniać. Także tak to wygląda, jak ostatnio mi się przypomina, wiecie, te ostatnie dni to jest takie pakowanie, już pożegnanie ze wszystkimi. Teraz właśnie żegnamy się z Szymonem na 3 miesiące około, bo za 3 miesiące właśnie planujemy przylecieć razem z Keremem. Wyszłam sobie właśnie na rolki i naprawdę po tych wszystkich pizzach, kebabach i tym wszystkim tego sportu mi się trochę przyda. Bardzo lubię jeździć na rolkach i zastanawiałam się, czy nie wziąć ich ze sobą do Turcji. Raczej mi się już nie zmieszczą niestety, ale jeżeli będzie jakieś tam, wiecie, kilo <laughs> mi brakowało, to spróbuję je jakoś wcisnąć, bo naprawdę już sobie wyobrażam, wiecie, to jeżdżenie w Turcji przy morzu, jak są takie deptaki. Serio super jest odpocząć sobie raz na jakiś czas od takiego dużego miasta, jakim jest Stambuł, no nie? Bo u mnie to jest, wiecie, takie cichutko, tutaj, wiecie, no też rzadko na przykład samochody jeżdżą po tej ulicy, więc fajnie można się tutaj wychillować. Kerem zawsze powiedział, że on tutaj jak przyjeżdża, to odpoczywa. Faktycznie tutaj jest tak bardziej zielono, spokojniej, więc super sprawa sobie odpoczywać w takim miejscu. Kiedyś mieszkałam w Polsce i do Turcji jeździłam na wakacje, a teraz no jak mieszkamy w Turcji, to tak naprawdę jeszcze oprócz Włoch to nigdzie z Keremem sami nie byliśmy, a co roku przyjeżdżamy <laughs> na wakacje do Polski właśnie. Tym razem Kerem nie mógł ze mną przyjechać do Polski przez pracę, ale naprawdę mam nadzieję, że już w przyszłym roku przyjedziemy w wakacje razem, bo jak wspominam tamten rok w wakacje, to naprawdę było super, jeździliśmy na rowerach, na rolkach i wiecie, robiliśmy takie rzeczy, których nigdy w sumie wcześniej razem nie robiliśmy. Mega się stresowałam, jak to będzie, jak przyjadę tutaj bez Kerema, ale no naprawdę dużo osób mi pisało, że taka rozłąka, wiecie, dobrze nam zrobi, że ze sobą zatęsknimy i naprawdę tak jest. My naprawdę mamy ze sobą kontakt cały czas, a przez to, że jesteśmy oddzielnie, no to on spędza dużo więcej czasu ze swoimi przyjaciółmi, ja spotykam się z moimi przyjaciółmi. Przede wszystkim mogłam zobaczyć się i spędzić czas z moją rodziną. Kerem tam wszystkich ma na miejscu, Ale wiecie co? Czuję, że przez ten wyjazd naprawdę przełamałam się, ponieważ ja kiedyś myślałam, że chciałabym przyjechać do Polski, na przykład gdyby nie mógł, bo były takie sytuacje, że chciałam jechać, ale no Kerem nie mógł ze mną jechać w tamtym momencie. I mimo tych momentów, kiedy chciałam przyjechać do Polski, jakoś tak źle się czułam i tak nie mogłam sobie w sumie do końca wyobrazić, że jak to, wiecie, przyjadę bez Kerema. Wtedy chyba przypominały mi się te czasy, kiedy byliśmy na odległość i od razu, wiecie, to żegnanie na lotnisku, jak to teraz będzie wyglądało, ponieważ to była nasza pierwsza taka przerwa, odkąd razem zamieszkaliśmy, a mieszkamy ze sobą 2 lata prawie. Nigdy nie było nawet takiej sytuacji, wiecie, żeby ktoś nie wrócił na noc do domu. Zawsze wszyscy, ja i on, byliśmy wieczorem w domu, więc teraz to też było dla mnie trochę ciężkie, żeby przyjechać samej, ale naprawdę bardzo się cieszę z tego, że przyjechałam, że się tak przełamałam, ponieważ myślę, że będą sytuacje, w których na przykład powinnam jechać sama do Polski, a nie wiem, Kerem nie będzie mógł ze mną jechać w tamtym momencie i nie chcę po prostu jakoś tego bardzo przeżywać albo źle się z tym czuć, ponieważ była taka jedna sytuacja, której w sumie żałuję, ponieważ nie przyjechałam na jedne święta do Polski. Ja uważam, że ogólnie święta powinno się spędzać z rodziną, bo to są jednak święta, cała rodzina się spotyka i tak dalej, a ja no nie przyleciałam do tej Polski właśnie z tego względu. No i cały czas uważam, że to był błąd, ale na szczęście na te święta, które teraz były, już przyjechaliśmy razem. Na następne też już na 100%, czyli w tym roku, co będę, planujemy przyjechać razem. Teraz jest bardzo dobrze, spędzam sobie czas w domu, nawet jeżdżąc sama na rolkach po prostu czuję się super. Oczywiście bardzo tęsknię za Keremem i nie mogę się już doczekać, aż go zobaczę. I naprawdę bardzo doceniam, że mam te dwa miejsca na ziemi, do których mogę wracać. A teraz już idę pojeździć trochę na tych rolkach, bo zaczynają mnie gryźć komary. Ogólnie jest taka super pogoda, bo teraz no nie jest gorąco, więc idealna naprawdę na rolki czy rower jest super.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back.
Wróciłam właśnie do domu, trochę sobie pojeździłam, aż mnie nogi bolą, ale to jest takie fajne zmęczenie. A teraz wreszcie nalewam sobie wody do wanny i będę brała kąpiel, bo ja naprawdę zazwyczaj, nie wiem, nie mam na to czasu, biorę tylko prysznic. Przez to, że my w Turcji wanny nie mamy, to cały czas mówiłam, że jak będę w Polsce, na pewno będę się w tej wannie cały czas kąpać. Więc postanowiłam, że dzisiaj sobie zrobię maseczkę, nalewam właśnie wody do wanny, zmywam zaraz makijaż. Specjalnie nawet kupiłam kulę do kąpieli w Rossmannie, bo ona naprawdę tak Pięknie pachnie. Moja mama też kupiła taki fajny żel pod prysznic, zaraz Wam go pokażę. Już Wam pokazywałam też ten produkt, to jest peelingujący mus do mycia ciała. Myślę, że już go nie będę otwierać, skoro zaraz i tak wracam do Turcji. Pod prysznicem również będzie można go sobie użyć. Jak przyjechałam do Polski, moja mama tutaj kupiła mi parę rzeczy, jak na przykład płyn micelarny, waciki i tak dalej. I naprawdę ten płyn micelarny tak super mi się sprawdza, on ma taki olejek w środku. Zawsze jak się właśnie nalewa ten płyn micelarny na wacik, to pierwszy wylatuje ten olejek. Naprawdę super to jest. Jak wy oglądacie tego vloga, to ja jestem jeszcze w Polsce. Zawsze czytam Wasze komentarze, także jeżeli macie na przykład jakąś fajną wcierkę do włosów do polecenia, to możecie mi napisać w komentarzu, jaka to jest. Używałam już wcierki Jantar i ona ogólnie sprawdzała mi się spoko, ale jak przestałam ją używać, to czułam, że te włosy wracają do tego samego stanu. Także jeżeli macie jakieś fajne włosowe polecajki, to będę wdzięczna, jeżeli zostawicie nazwę w komentarzu pod filmem. A ja już dokończam zmywać makijaż i zaraz sobie będę wybierała maseczkę, no bo oczywiście maseczka musi być. I zaraz sobie wybierzemy którą, bo ostatnio właśnie jak byłam z mamą na zakupach, kupiłyśmy sobie parę. Brałam sobie już maseczkę, ja zawsze wybieram maseczki nawilżające. Woda mi już tutaj fajnie różowieje od kuli, a to jest, słuchajcie, ten żel do mycia, o którym Wam mówiłam. Jak mama go pierwszy raz wniosła do pokoju, to myślałam, że to jest szampan. Naprawdę wygląda on przepięknie. Także ja teraz wskakuję do wanny, a powiem Wam, że ta maseczka no średnia jest, nie kupiłabym jej drugi raz. Pierwszy raz ją używałam i naprawdę ten materiał jest taki dziwny. Cały czas mi się odkleja, spada z twarzy, więc no totalnie nie jest okej. Żegnam się już z Wami, mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na moim kanale. Już niedużo brakuje do 2,5 tysiąca subskrypcji, także będzie mi bardzo miło, jeżeli teraz zostawicie suba na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.